Wszystkim cześć, kochani, dziś testujemy taki rogalik pistacjowy z Lidla. Patrzcie, czekajcie. Tak, i zaraz. No, tak wygląda, patrzcie. Taka polewa pistacjowa, pistacje oczywiście pokruszone, taki piękny rogalik. Dobra, zacznijmy od tej strony. Dobra, zacznijmy. Czekajcie. Pierwszy gryz. Nadzienia nie ma. Bo podobno jest z nadzieniem. Drugi gryz, nadzienia też nie ma. Ale coś tam chyba. Czekajcie, bo już jest trochę nadzienia. Chwila. Dobra, trzeci gryz. Jest. Niam. Bardzo pyszne nadzienie ogólnie. Niam, pycha. Patrzcie, co mu się stało. Nadzienie mu stąd wychodzi. Pyszna, pistacjowa. Ogólnie ocena 9 na 10. Pyszne. Ale na troszeczkę za słodkie, więc nie 10 na 10, tylko 9 na 10. No dobra, to już tyle na dzisiaj. Pa, pa!